No dzień dobry. Właśnie byłem u fryzjera. Oj, zaniosłem spodnie. Zawiozłem dresowy Nike. No, nogawka była trochę rozerwana. Byłem na obiedzie w Zodiaku. Zjadłem schabowego. O, kupiłem papierosy. No, niedługo mam urodziny. Ciekawe, kto mi jakiś wspaniały prezent na urodziny. Napój kupiłem. Tak to jest właśnie. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że w sobotę, w niedzielę lajta będę robił urodzinowego. Jak chcecie w jakiś sposób okazać wdzięczność, to sobie wleję. O kurde. Kula nie chce się spotykać. Nie chce dzwonić. To nie. Trudno. Sam zostanę. Powiedziała, mówiła, a czy zaprosisz mnie na rodzinę, jak się nie odzywa. Ja mówię, no pracuję, to weekend się spotkać się, porozmawiać, poznać się. A tak na szybko, hop, hop. O. O właśnie też chcę powiedzieć, o, pisała Paulinka z Holandii. Wszyscy pracownicy oglądają mnie. Jest ogółem zakochana, widzicie, jak to jest. Są kobiety. Ja nie patrzę na pieniądze, bo pieniądze sam zarabiam w jakiś sposób. Tylko to zależy od Serce. O, wezmę sobie w napoju. O, widzowie są na podwórku. Zakupy zrobili też. Co mogę powiedzieć? A schabowego zjadłem. Flaczki. O, sam raz pierwsza. Druga godzina za dwadzieścia. To widzicie, jak to jest.
Wojtek!
Co?
Idziesz tam do nas na pole?
Co?
Chodź tam do nas na pole.
Ja teraz nagram film.
Film nagrywa?
No zaraz ja przyjdę. Ja nagram i wrzucę.
Przyjdź zaraz. Dobra.
No widzieliście. Fan z gór przyjechali. Tam to się pokazywał. Widzieliście. Słyszeliście głos. A. Na pole. U nich tak właśnie robią. Tam właśnie tak się mówi. Mam urodziny specjalnie. Ustrzygłem się, żeby się podobać. Ale Uli, a Ula się nie chce do mnie odzywać. Każda kobieta, ale ogółem szkolna Kasię pozdrawiam też. Jak ma, będzie miała ochotę, to niech zadzwoni do mnie, bo na poczcie pracuje, bo jej kolega właśnie rozmawiał. Teraz jest w pracy, pracuje serdecznie. Blondynka jest. Wszystkie kobiety są wspaniałe. Ja wam to właśnie... A teraz szedłem, całe to wszystko wysiadłem z taksówki. Był chłopak ze swoją dziewczyną, a ta dziewczyna jest z Białegostoku, ładnie ubrana była, a trochę wstydliwa taka, wstydziła się.
Bo myśli, że ja będę źle wypowiadał się. Nie, ja nigdy w życiu nie wypowiadam się źle. Jesteście ogółem ludźmi, którzy chcieli zobaczyć na żywo mnie. Sami widzicie, jak ja nagrywam. To po prostu jest spokój, cisza, kultura. To musi być tak, a nie inaczej. I to właśnie chcę wam powiedzieć, że po prostu jak Kasia ma ochotę poznać mnie, to po prostu no to fanki. Dziewczyny wkręcają się w moje życie, całe te wszystko, to są ludzie, tak samo są faceci, tak samo są y, kobiety. O, dzisiaj o, chłopak z dziewczyną przyszedł, ona jak wstydziła się, ale rozmawiała ze mną, uśmiechała się, lubicie po prostu, no widzicie mnie na żywo też. Sami widzieliście, mówiłem, o, zobaczcie, jak się uszyłem dla Uli, ale ogółem nie tylko dla Uli, dla sam sobie muszę dbać o wygląd, bo pokazuję się dla was też na żywo, tak samo jak na po prostu na filmach, co nagrywam. Muszę pokazywać się w normalny sposób, a nie udawać Greka, jak to się mówi. I to właśnie chcę powiedzieć wam. No to nie, nie będzie długi film. Chciałem właśnie powiedzieć, jak Ula będzie oglądała, to niech się umiem zastanowić, czy chce naprawdę w jakiś sposób ułożyć sobie życie, czy tylko macie wyobraźnię takie nie wiadomo jakie, jak to się mówi. Bo ja pragnę poznać kobietę, która będzie ze mną szczera, uczciwa, sumienna i na ten temat to właśnie chcę powiedzieć. Miłego dnia życzę wszystkim.